Jak dobrze, że Pan Bóg ma do nas naprawdę dużą cierpliwość. Więcej o tym w kwadransiku ze słowem. Dzień, dzień dobry, dobry wieczór. Witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze słowem, który nagrywam dla Was o godzinie. 3.30 polskiego czasu amerykańskiego czasu jest 21, czy 9.30 nagrywam ten kwadransik dla Was drugi raz bo dzisiaj rano się okazało, że kiedy nagrywałem ten odcinek siedząc na jezdni a aparat stał na krawężniku nie nagrał się dźwięk, także dzisiaj nagrywam się trochę późną porą. Ja jeszcze na jet lagu, także robię to resztkami sił. Mam nadzieję jednak, że będziecie się z tego cieszyć, że się w końcu zobaczymy, bo nie widzieliśmy się już trochę czasu. Przez ostatnią po ostatnią niedzielę nie udało mi się nagrać odcinka. Także jestem dzisiaj tutaj dla Was. Słyszycie w tle jakieś tutaj radyjko, ja jestem w restauracji, mam nadzieję, że mi się tutaj ludzie nie znajdą. I będziemy mogli trochę wspólnie porozważać ten fragment Słowa Bożego, który na dzisiaj wybrałem. Także ja jestem w Stanach Zjednoczonych, bo przyjechałem na dość spontaniczny wypad, żeby też spotkać ludzi, których uważam za jakieś autorytety, z którymi można się wspólnie spotkać, pomodlić. I myślę, że to jest w ogóle też super zasada w życiu duchowym, żeby raz na jakiś czas móc spotkać się z ludźmi, od których można się uczyć, którzy są parę kroków przed Tobą w posłudze, i którzy naprawdę mają za sobą wiele różnych decyzji i sytuacji życiowych, które Ty masz ciągle przed sobą no i tak myślę, że będą wyglądały tutaj najbliższe dni także Bogu dziękuję za to, że mam okazję tutaj spotkać naprawdę takich bohaterów wiary którzy, którzy naprawdę przyprowadzają tysiące ludzi do Chrystusa także z tego się bardzo cieszę no i zobaczymy co tu życie nam przyniesie na pewno będę się z wami dzielił na bieżąco tym co uda się tutaj zobaczyć, zrobić, no i co Pan Bóg uczyni, bo wyjazd jest spontaniczny. Wstałem któregoś ranka po posłudze i rano stwierdziłem, że przylatuję do Stanów, więc tak to się robi chyba w młodym, młodym wieku, powiedzmy. Także dzisiaj, słuchajcie. Otwórzmy wspólnie drugi list Piotra, trzeci rozdział od 9 do 14 wersetu i przeczytamy sobie ten fragment, który tak naprawdę był w czytaniach niedzielnych w zeszłą niedzielę. Więc dzisiaj trochę wyjdziemy poza szablon i, i nie będziemy dzisiaj rozważali słowa z dnia dzisiejszego, ale rozważymy sobie słowo z Ewangelii. Niedzielnej, poprzedniej, bo ono mnie dotknęło to słowo, ten fragment mnie bardzo dotknął, poruszył i myślę sobie, że z niego sobie coś tu weźmiemy przy tej przemiłej muzyce w tle. Także przeczytamy sobie go wspólnie, a w ogóle chciałem Was zaprosić do Biblii Audio: żebyście, część z Was już wiem, macie ściągniętą aplikację na Wasze telefony i możecie z tej aplikacji skorzystać, żeby znaleźć naszą serię Życie Słowem Bożym, Życie w mocy Słowa Bożego powiem wam, że naprawdę są tam bardzo ciekawe fragmenty. Jest tam sporo ciekawych rozważań w tematach życiowych, naprawdę takich, w których wszyscy możemy się odnaleźć. Także polecam. Z tego co widziałem, w ogóle to też są nagrania z Betlejem w Polsce, z cudownego kolędowania ze świetnymi artystami, także warto pobrać aplikację i skorzystać. Także w rytmie pioseneczki lecimy do rozważania Bożego Słowa. Nie zwleka Pan z wypełnieniem obietnicy, bo niektórzy są przekonani, że Pan zwleka, ale On jest cierpliwy w stosunku do was. Nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich doprowadzić do nawrócenia. Jak złodziej zaś przyjdzie dzień pański, w którym niebo ze świstem przeminie, gwiazdy się w ogniu rozsypią, a ziemia i, zie i dzieła na niej zostaną znalezione. Skoro to wszystko w ten sposób ulegnie zagładzie, to takimi winniście być wy w świętym postępowaniu i pobożności, gdy oczekujecie i staracie się przyspieszyć przyjście Dnia Bożego, który sprawi, że niebo zapalone pójdzie na zagładę, a gwiazdy w ogniu się rozsypią. Oczekujmy jednak według obietnicy nowego nieba i nowej ziemi, w których będzie mieszkała sprawiedliwość. Dlatego umiłowani, oczekując tego, starajcie się, aby On was zastał bez plamy i skazy w pokoju. Słowo, które przeczytaliśmy z listu, drugiego listu świętego Piotra, trzeba rozumieć w pewnym kontekście, znaczy w kontekście, który jest kontekstem czekania, oczekiwania na powtórne przyjście Chrystusa. To jest w ogóle prawda, którą, której się spodziewamy, której oczekujemy. Kiedy, kiedy rozważamy też to, co się dzieje na, na Mszy Świętej, kiedy co niedzielę jesteśmy w Kościele, kiedy wyznajemy naszą wiarę, kiedy mówimy credo i w tym wyznaniu wiary mówimy, że oczekujemy na powtórne przyjście Pana. Prawda jest taka, że myślę, wielu z nas bardziej to gdzieś recytuje z pamięci niż faktycznie oczekuje. Kto z nas, wychodząc z Kościoła, ma takie przekonanie, że muszę tak żyć? Chcę tak żyć, żeby być gotowym na, na przyjście Chrystusa, być gotowym na to, że gdyby miał przyjść zaraz, to jestem naprawdę, Panie, gotowy. To, to jest w ogóle, myślę, bardzo ciekawe podejście które, e, i w ogóle myślenie, które powinniśmy mieć. E, bo zobaczcie, że w ogóle pierwszy, pierwszy Kościół, pierwsi chrześcijanie przez pierwsze wieki warto to też wiedzieć. E, żyli w takim naprawdę ciągłym oczekiwaniu na to, że Chrystus przyjdzie lada dzień. Myślę sobie, że w ogóle to im bardzo pomagało w takim e, m, doświadczaniu prześladowań, przez które przechodzili e, w pierwszych wiekach chrześcijaństwo, szczególnie pierwsze trzy, e, trzy wieki. To, było, to były czasy męczeństwa, prześladowania za Chrystusa. E, I myślę, że taka perspektywa tego, że Chrystus wróci lada dzień e, była A wieczność jest przed nimi. E, chrześcijanie pierwszych wieków wzięli sobie do serca te słowa Pana Jezusa, który powiedział, że wkrótce wrócę. E, no i to wkrótce trwa do dzisiaj, bo Piotr nam tłumaczy, czyli z Piotra tłumaczy, że je, w, jego, w jego rozumieniu, w jego patrzeniu perspektywie Pana Boga jeden dzień jest jak tysiąc lat, tysiąc lat jak jeden dzień, więc możemy sobie dzisiaj mieć takie różne spojrzenia z różnych perspektyw na. Na to, na to powtórne przyjście Chrystusa, które miało być i ma być wkrótce, ale nie ulega wątpliwości, że ten dzień przyjdzie. Nie ulega wątpliwości, że tak jak proroctwa, które w Biblii się spełniają jedno po drugim, co do wszystkiego, co powiedzieli nam prorocy i co mówi Boże Słowo, tak samo Słowo Chrystusa wypełni się, tego możemy być pewni. I myślę, że to jest właśnie ta perspektywa, i być może Pan Bóg powiedział, że wkrótce wróci, żebyśmy mieli. Tę perspektywę właśnie ciągle na, przed oczami, że On naprawdę już wraca, On naprawdę już niedługo objawi się i przyjdzie z powrotem, e, i będziemy mogli ujrzeć Go w chwale. Pytanie jest takie: czy będziesz gotowy i czy będziemy gotowi? E, I teraz w tym kontekście, właśnie oczekiwania na powtórne przyjście Chrystusa, jest napisany ten list, gdzie święty Piotr mówi: Nie zwleka Pan z wypełnieniem obietnicy, bo niektórzy są przekonani, że Pan zwleka ale on jest cierpliwy w stosunku do Was. Wielu ludzi, wielu wierzących zaczęło poddawać wątpliwość tę obietnicę. Czy na pewno ta obietnica jest e, godna zaufania? Czy na pewno my się nie pomyliliśmy, że wierzymy w to, że On wróci? No bo przecież e, czekamy, On powiedział, że wróci, On nie wraca. E, I niektórzy zaczęli myśleć, że Pan e, zwleka, że coś jest z tą obietnicą nie tak. I wtedy Piotr mówi, że tak naprawdę Pan Bóg okazuje nam swoją cierpliwość, że to kiedy Pan Bóg nie reaguje od razu, kiedy Pan Bóg nie reaguje natychmiast na nasze grzechy też. Kiedy zresztą widzimy to też w naszym życiu, grzeszymy i gdyby Pan Bóg miał nas karać za nasze grzechy od razu, to byśmy w ogóle już z planety wszyscy zniknęli dawno, a jednak żyjemy. Dlaczego? Ponieważ Bóg okazuje nam swoją cierpliwość i daje nam czas na nawrócenie. To jest ta dobra nowina, która płynie. Dzisiaj z tego listu św. Piotra, która płynie z tej mądrości Bożej, że dlatego Pan Bóg nie okazuje swojego gniewu na, na grzech człowieka, e, i, i dlatego Pan Bóg nie grzmi, mimo że widzi, jak my sobie często mówimy. Boże, dlaczego to widzisz i nie reagujesz? No bo Bóg daje nam czas na nawrócenie. Przyjdzie dzień, w którym będziemy osądzeni, ale nie będziemy ukarani, jeśli zdążymy się nawrócić, jeśli zdążymy odwrócić swoje postępowanie. I to jest często. Tak nielogiczne dla nas, bo my byśmy chcieli od razu zesłać siarkę z nieba i ogień z nieba na tych, którzy grzeszą, ale zapominamy, że nas też ta siareczka i ten ogień by nas nie, nie ominął, no bo Bóg e, musi być też konsekwentny w swoim słowie i On e, daje nam czas, przez swoją cierpliwość, daje nam czas na nawrócenie. Myślę, że to jest naprawdę dobra nowina dla każdego z nas. Że póki jesteśmy na tej ziemi, mamy naprawdę realnie wpływ na to, żeby się nawrócić. Żebyśmy dzisiaj, tak jak patrzymy sobie w serce w ten czas Adwentu, mogli się przygotować na to, że kiedykolwiek Chrystus nie wróci, byśmy mogli naprawdę być gotowi, by znalazł nas przy wypełnianiu Jego woli, a nie przy robieniu rzeczy, które są sprzeczne z Jego wolą. I myślę, Żeby, żeby przyjść do Niego, żeby przyjąć Go takim, jakim jestem dzisiaj. To jest w ogóle sens, słuchajcie, tej łaski sakramentalnej, tej łaski uświęcającej, którą mamy, w której chcemy żyć jako, jako chrześcijanie, jako katolicy, w której chodzi o to, żebyśmy byli gotowi cały czas na przyjęcie też Chrystusa w Komunii Świętej. Ta łaska sakramentalna, ta łaska uświęcająca też pozwala nam być ciągle w gotowości. To jest w ogóle sens przyjmowania sakramentów. Sakramenty są po to, byśmy byli ciągle w gotowości. Życie sakramentalne jest po to, byśmy byli ciągle gotowi i by nie było takiego momentu w naszym życiu, kiedy byśmy byli po prostu oddzieleni od Niego, od Jego działania, od Jego mocy w nas. Byśmy byli gotowi cały czas na, na świętowanie Jego przyjścia. Byśmy byli e, w naszych sercach, w naszym życiu. Przygotowani. Więc o tym dzisiaj czytamy, i też święty Piotr mówi, że niektórzy z Was chcieliby przyspieszyć Dzień Pański. Niektórzy, niektórzy mówią: Niech ten dzień już nastąpi. Ale Piotr zadaje pytanie: Czy na pewno żyjesz takim życiem, w którym jesteś na to gotowy? Bo ten dzień przyjdzie nagle. Jest napisane tutaj, skoro wszystko w ten sposób ulegnie zagładzie, to w jakimi winniście być w świętym postępowaniu i pobożności, gdy oczekujecie i staracie się przyspieszyć przyjście Dnia Bożego, który sprawi, że niebo zapalone pójdzie na zagładę, a gwiazdy w ogniu się rozsypią. Jeśli ma przyjść ten dzień, to czy naprawdę żyjesz w świętości, w pobożności i jeśli chcesz ten dzień przyspieszyć, to czy Twoje sumienie jest już na to gotowe? To jest, myślę, naprawdę dzisiaj. Bardzo ciekawe, ciekawe zdanie, które i ciekawe słowo, które ma dla nas Pan Bóg. I, i, i kończąc, myślę, że, że, że to jest dla mnie też motywujące, kiedy myślę o, o tym, że Pan Bóg jest cierpliwy do mnie i ma cierpliwość względem mnie. Możemy sobie wszyscy, myślę, przypomnieć takie momenty, kiedy już nam było naprawdę źle sami ze sobą, kiedy obiecywaliśmy poprawę, kiedy szliśmy do spowiedzi i ciągle wracaliśmy do tych samych grzechów. Może się umiesz utożsamić z, tym, z taką sytuacją, z, taką, z takim momentem. Jak wiele razy Pan Bóg w spowiedzi, w przebaczaniu nam okazywał nam cierpliwość. I to nam powinno dzisiaj pomóc być cierpliwymi do drugich, do innego człowieka, do tych, którzy, do tych ludzi, którzy względem nas e, ciągle gdzieś e, popełniają te same błędy, winy, przewinienia, grzechy. E, powinniśmy wziąć na e, naprawdę gdzieś i przypomnieć sobie tą cierpliwość Boga względem nas, byśmy tak samo cierpliwi potrafili być względem Niego. Słowo Boże mówi, tak samo jak my sądzimy, tak samo jak my mierzymy, tak będzie nam odmierzone i tak my będziemy osądzeni. Więc powinniśmy naprawdę być wdzięczni Bogu za Jego łaskę, za Jego przebaczenie, za Jego miłosierdzie i taką samą miarą mierzyć innych ludzi, taką miarą jaką sami zostaliśmy odmierzeni przez Boże miłosierdzie. Więc myślę, że to jest dobre zadanie na ten adwent: pomyśleć sobie, komu i względem kogo potrzebuje być trochę bardziej cierpliwy, komu potrzebuje okazać nieco więcej miłosierdzia. Komu może coś odpuścić, komu przebaczyć, bo Bóg okazuje nam miłosierdzie. Bóg jest cierpliwy względem nas i Panie, chcemy Cię o to dzisiaj prosić, byś nam pobłogosławił, byś dał nam swoją łaskę i byśmy mogli dzisiaj, doświadczając tego Twojego miłosierdzia, też okazywać miłosierdzie innym. Panie, o to się modlimy, o to prosimy, za to już dziękujemy i oddajemy Ci chwałę. Za wszystko co czynisz. Ostatnio, kochani, też mieliśmy świadectwa, piękne świadectwa, które otrzymujemy i pochwała mu i po naszych ostatnich wyjazdach był mężczyzna, który od szóstego roku życia był chory na astmę i na chwała mu został uzdrowiony jest zdrowy do, do, do dzisiaj, złożył świadectwo przyszła kobieta też powiedzieć, że wróciła z wynikami badań że cysta pochwała mu też zniknęła, ostatnio widzieliśmy jak Pan Bóg naprawdę dokonywał niezwykłych znaków na kolejnym spotkaniu modlitewnym i na tych wydarzeniach, na których się spotykamy, więc Bogu niech Będą dzięki, że On naprawdę jest cierpliwy do nas i powiem Wam, że naprawdę widziałem wielkie znaki na ostatnim spotkaniu, kiedy byliśmy też, widzieliśmy niezwykłe znaki w Lublinie, a na tym spotkaniu naprawdę nie czułem się najlepiej, bo, bo, bo sam wiedziałem, że ostatnie dni nie były najlepsze, a Bóg właśnie okazywał swoją cierpliwość względem mnie. Eee, I kiedy widziałem to, jak On działa, i widziałem, jak On dotyka ludzi, a wiedziałem, że to nie są moje najlepsze chwile, to wiedziałem, że to jest łaska, że to jest Jego cierpliwość, Jego wierność. Słuchajcie, Bóg jest wierny nam dużo bardziej, niż my jesteśmy wierni Jemu. On jest tak dobry. I dla tej dobroci naprawdę warto żyć i warto odwdzięczać Mu się naszą miłością, chociaż niedoskonałą. To tą to, to miłość On, On chce od nas otrzymać. Niech tak się stanie. Dzięki, że jesteście. Módlcie się za mnie, żeby to był naprawdę dobry tydzień, który jest przede mną eee, i na pewno będę się dzielił z wami tym wszystkim, czego też tu doświadczałem. Więc bądźmy w forever young, jak to nam śpiewają w mikrofonie, znaczy w głośniczku. Eee, no i trzymajcie się dobrego dnia, dobrej nocy eee, i do szybkiego zobaczenia.